Najczęstsze błędy opiekunów kończą się bólem pleców i odleżynami. Zobacz, jak ich uniknąć. Dziś pokażemy Ci krok po kroku, jak prawidłowo opiekować się osobą leżącą, bezpiecznie, z troską i bez szkody dla własnego zdrowia.
Najczęstszy błąd, jaki popełniają opiekunowie, to podnoszenie pacjenta z zablokowanymi kolanami, zgiętym kręgosłupem. To kończy się bólem pleców i przeciążeniem barków. Pamiętaj, zanim cokolwiek zrobisz, podejdź do łóżka blisko. Ustaw stopy szerzej niż biodra. Ugnij kolana, a plecy trzymaj prosto. Ruch ma wychodzić z nóg, nie z kręgosłupa. Jeśli pacjent może pomóc, poproś go, żeby podparł się rękami lub chwycił za barierkę. Zawsze mów, co będziesz robić. Teraz podniosę pana, razem przesuniemy się w górę. To daje poczucie bezpieczeństwa i współpracy. Jeśli jednak pacjent jest cięższy, ma ograniczoną ruchomość, jest otyły lub w ogóle nie współpracuje, warto rozważyć użycie podnośnika lub pasa transferowego. To znacznie zmniejsza ryzyko urazu zarówno dla opiekuna, jak i dla osoby przenoszonej. W kolejnym odcinku pokażemy więcej o sprzęcie, który może ułatwić takie transfery i codzienną pielęgnację. Używaj też podkładów ślizgowych lub prześcieradeł do przenoszenia. Dzięki nim mniej siły idzie w kręgosłup, a więcej w kontrolowany ruch.
Wielu opiekunów boi się ruszać pacjenta, żeby nie zrobić mu krzywdy. A to właśnie brak ruchu jest jednym z największych zagrożeń.
W opiece nad pacjentem ważne jest, żeby zadbać o jego skórę. Skóra stanowi bezpośrednie zetknięcie z materacem, co jest zagrożeniem do powstania odleżyn. Jeżeli się nie ruszamy, powstaje złe ukrwienie skóry i powstają odleżyny. Dlatego jeżeli pacjent sam tego nie jest w stanie zrobić, my jako personel jesteśmy zobowiązani co 2-3 godziny zmieniać tę pozycję. Człowiek jest tak zbudowany, że ma wystające części ciała, dlatego dbamy o miejsca bezpośrednio narażone. Na plecach są to łopatki, pośladki, pięty i oczywiście głowa. Pacjenta możemy układać zarówno na plecach, jak i na boku. Układając na boku musimy dbać, żeby była to wygodna pozycja, żeby to nie była pozycja wymuszona i tylko przez nas wymyślona. Najważniejsze jest przestrzegać zasady, żeby nie pocierać skóry, czyli unikamy szarpania prześcieradła, żeby nie pocierać skórą po prześcieradle. Ważne jest, żeby stosować udogodnienia typu jakieś poduszki, podkładki na wystające części ciała, czyli pod pięty mamy kółka. Również w zależności, jeżeli pacjent nie rusza rękami, to też dbamy o łokcie, dbamy o barki i co najczęściej zapominamy, poduszka, głowa. Patrzymy na to, żeby z tyłu głowy też Zmieniać pozycję, żeby ta głowa cały czas nie leżała na poduszce.
Przenoszenie pacjenta to jedna z najtrudniejszych czynności, dlatego trzeba to robić z głową. Najlepiej zablokuj wózek, hamulce muszą być zaciągnięte. Zdejmij lub odchyl podnóżki i podłokietniki, żeby nic nie przeszkadzało. Pomóż pacjentowi usiąść, najpierw obrót na bok, potem podparcie łokciem. Następnie stopniowo do siadu. Używaj pasa transferowego lub chwyć za biodra, nigdy za ręce. Zachowaj stabilną pozycję. Jedna noga bliżej łóżka, druga w kierunku wózka. Ruch wykonujemy razem. Na 3 przenosimy. Zawsze komunikuj, co się dzieje. To buduje zaufanie.
Bardzo ważna jest pielęgnacja skóry pacjenta. Przestrzegamy przede wszystkim zasady, żeby była czysta i żeby była sucha. Stosujemy środki pielęgnacyjne. Uważamy, żeby nie były to środki z alkoholem. Jeżeli widzimy zaczerwienienie, nie masujemy, nie nacieramy, tylko po prostu odciążamy, zmieniamy pozycję. Żeby pielęgnacja nie sprawiła nam żadnego kłopotu ani niespodzianek, zawsze pamiętajmy, żeby używać materaca przeciwodleżynowego i pamiętać o zmianie pozycji. Sam materac wszystkiego nie załatwi.
To bardzo ważne, żeby reagować od razu. Odleżyny mogą rozwijać się w ciągu kilku godzin, a ich leczenie trwa miesiącami.
Ćwiczenia bierne to podstawa u pacjentów leżących. Pomagają utrzymać elastyczność mięśni i zapobiegają przykurczom. Zawsze zaczynamy od kończyn górnych. Delikatne zgięcia i wyprosty w stawie łokciowym i nadgarstku. Potem nogi. Unoszenie, zginanie w kolanie, ruchy w biodrze. Nie robimy gwałtownych ruchów. Wszystko powoli i z wyczuciem. Pacjent może nie czuć bólu, ale napięcie mięśni pokaże Wam, gdzie trzeba się zatrzymać.
To także dobra okazja, żeby dotykiem dać wsparcie i bliskość. Ruch to nie tylko fizjologia, to też kontakt i poczucie, że ktoś się nami opiekuje.
Nietrzymanie moczu jest przykrą dolegliwością, ale niestety częstą, dlatego musimy uważać i dbać o higienę pacjenta. Dlatego często myjemy, stosujemy różne środki higieniczne i staramy się, żeby pacjent czuł się komfortowo. Każdy pacjent z nietrzymaniem moczu powinien mieć częsty kontakt z urologiem, powinien być pod jego opieką. Jest to specjalista, który pomoże nam zrozumieć fizjologię i pomoże używać właśnie różnych pomocniczych środków. Możemy pacjenta nauczyć samocewnikowania, jak i stosowania zewnętrznych zabezpieczeń. Jeżeli pacjent ma założony cewnik moczowy, należy pamiętać również o jego higienie. Odpowiednie utrzymanie czystości, czyli przemywanie, żeby osprzęt był nie dłużej niż 48 godzin. Należy zmieniać środki chłonne regularnie, nie czekać, aż będą całkowicie wypełnione.
Jeśli skóra w okolicach krocza staje się czerwona, wilgotna lub nieprzyjemnie pachnąca, jest to sygnał, że należy skonsultować się z lekarzem lub pielęgniarką.
Warto też pamiętać, że to sytuacja trudna nie tylko fizycznie, ale również emocjonalnie. Traktuj więc pacjenta z delikatnością i szacunkiem, bo to buduje prawdziwe poczucie godności. 5 zasad dobrego opiekuna. Po pierwsze, dbaj o swoje zdrowie. Pracuj zawsze z ugiętymi kolanami, nie zginaj pleców. Zmieniaj pozycję pacjenta co 2-3 godziny. Kontroluj skórę codziennie i reaguj na pierwsze zaczerwienienia. Dbaj o higienę i nawilżenie skóry. I pamiętaj, cierpliwość i spokój są równie ważne jak technika. Opieka nad osobą leżącą to codzienny wysiłek, ale też ogromny gest miłości i odpowiedzialności. Każdy ruch i każdy dotyk ma znaczenie. W kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak dobrać sprzęt rehabilitacyjny i jak sfinansować jego zakup lub wypożyczenie. Od łóżka i wózka po materac przeciwodleżynowy i podnośnik. Fundacja Moc Pomocy jest z Tobą na każdym etapie tej drogi.